Oto okrążenie na torze Abu Dhabi. Na podejściu do ostatniego zakrętu mocno zwolnij, by ładnie wyjść z niego na prostą z linią startu i mety. Następnie zjedź na prawo i wejdź w pierwszy zakręt. Zredukuj bieg do dwójki. Uważaj na krawężnik przy wyjściu. Nie przekraczaj go. Po drugiej stronie jest sztuczna nawierzchnia. Teraz pod górę. Zakręty 2 i 3, pełen gaz. Przy zjeździe w kierunku zakrętu numer 5 przeciążenie wciśniecie w fotel. Mocno zwolnij przy tablicy wskazującej 100. metr. Wyceluj w wewnętrzną po lewej i wyprowadź bolid przy prawym krawężniku. Nie staraj się osiągnąć wysokiej prędkości na wyjściu, bo i tak zaraz musisz zwolnić przed szczytem zakrętu numer 7. Teraz jedynka. Uważaj na prędkość przy wyjściu, dalej od tego krawężnika. Przed tobą kawałek prostej, gdzie optymalnie wykorzystasz kers. Pamiętaj, że jest to też dobre miejsce do wyprzedzania podczas wyścigu, ale z drugiej strony ciężko się tu bronić. Znowu po prawej tablica wskazująca 100. metr. Poświęć to wyjście, bo musisz się dobrze ustawić do kolejnego zakrętu w prawo, za którym znajduje się prosta. Po łuku zaprowadzi cię on do zakrętu numer 10. Na wyjściu trzymaj się z daleka od krawężnika po lewej i odpal kers, a następnie wrzuć siódmy bieg. Pamiętaj, że to też jest dobre miejsce na wyprzedzanie, ale tu jest trochę trudniej. Teraz redukcja na dwójkę. Zapomnij o prędkości przy wyjściu. Przejedź przy lewym, a potem przy prawym krawężniku. Teraz znowu redukcja, tym razem na jedynkę. Uważaj przy wyjściu, żebyś nie wyjechał za daleko na sztuczną nawierzchnię, a teraz przyspiesz. Ten podwójny zakręt w prawo ponownie skieruje cię na odcinek przy hotelu. Zwolnij, zredukuj bieg na dwójkę i zjedź na prawą stronę, żeby otworzyć sobie zakręt numer 18. Uważaj na wyjściu, żeby nie wylecieć tyłem za krawężnik. Przez zakręt numer 19 przeprowadź samochód przy lewym krawężniku. Trzymaj się blisko prawej barierki. Zmniejsz bieg o 1. Przed ostatnim zakrętem zjedź na prawo i wchodź ostrożnie. Wyczuj równowagę pomiędzy podsterownością a nadsterownością i nie podjeżdżaj do krawężnika. Odpal kers po raz ostatni i za tobą okrążenie w Abu Dhabi.
Witam Was w zbugowanym boksie w Abu Dhabi, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, <laughs> jak widzicie.
Według nas nie powinieneś mieć żadnych kłopotów z awansem do kolejnej sesji, więc nie ryzykuj bez potrzeby.
Mam nadzieję, że ten zbugowany boks nie spowoduje mi jakichś problemów większych. Ale dobra, wracając do toru, do Grand Prix Abu Dhabi, tor, który kocham, uwielbiam. Chociaż w większości kierowców Formuły 1 go nie lubi. Nie wiem czemu. No, tutaj są zakręty typu stop and go. Szczególnie drugi sektor, bo pierwszy sektor to jest dość szybki sektor.
Prowadzimy zmiany, o które prosiłeś.
Szczególnie pierwszy, drugi zakręt są dość szybkie zakręty. No, drugi sektor to są tego typu zakręty stop and go, czyli zakręty 90-stopniowe. No i trzeci również, więc jest to tor dość mniej lubiany. Jednakże tor, który ma naprawdę świetny Grand Prix, ponieważ wyścig rozpoczyna się w dzień, kończy się w nocy, więc to też tak wprowadza taki emocjonalny stan. No i ten przepiękny hotel, no który w tym roku w Formule 2013 wyglądał tragicznie. No te lampy, te światła, czy co tam jest, te powiedzmy diody, no niektóre się już wypaliły, zatem wymienić, no to kiepsko, kiepsko. Miejmy nadzieję, że na sezon 2014 powróci świeży, nowy tor, a szczególnie nowy, świeży hotel. Bo naprawdę brzydko to wyglądało, gdy takie były wypalane dziury w tej nawierzchni tego dachu, tego właśnie hotelu. Dobra. Zobaczymy, czy nam się uda zakwalifikować bezproblemowo do Oj, tutaj uślizg, czyli to nie będzie to okrążenie czyste. Już był błąd podczas tego drugiego zakrętu, trzeciego, tego szybkiego w prawo. Za szeroko wyjechałem, tak jak Fernando Alonso, który walczył z chyba tam Erikiem Vergne przy wjeździe z pit stopu. Teoretycznie mógłbym przepuścić Lewisa, ale nie chcę sobie opon znów trochę nie dogrzać. Po prostu chcę sobie dogrzać, jechać normalnym tempem, a nie zwalniać niepotrzebnie. To Lewis powinien zwolnić, jak widzi, że ktoś jedzie wolniejszy od niego. Ja teoretycznie tu jadę po czasówkę. Może te błędy nie spowodują takich błędów, że po prostu będę musiał powtarzać ten czas. Po dobrym sukcesie w Japonii tutaj liczę też na dobry sukces. Nawet liczę na zakwalifikowanie się do Q3, jednakże nie obiecuję, ponieważ rywale w kwalifikacjach są piekielnie mocni i trudni do pokonania. Ale zaraz zobaczymy.
Czy jeszcze trzeba będzie rozjechać, czy już styknie? Piąta pozycja.
Spadamy w klasyfikacji. Jesteś teraz na szóstym miejscu.
Teoretycznie powinno styknąć, powiem wam. Ale obawiam się, a zobaczmy, ryzyk fizyk. I 13 pozycja, 7 minut do końca. Powinno styknąć, powiem wam. Czyli spójrzcie, pomimo błędów, jakie zrobiliśmy, jesteśmy na 13 pozycji. To bardzo dobrze świadczy na Q2.
Pozostało 5 minut.
I na Q3, jeżeli będzie. Kurde, chciałbym by tu wygrać, no naprawdę. Jest szansa, czuję się na tym torze bardzo dobrze, po prostu na tym torze płynę. Nie jadę, tylko płynę.
Dobrze się spisałeś. Awansowaliśmy do drugiej sesji kwalifikacji.
Odpadają Bottas, Vergne, Bianchi, Pic, Chilton, Van der Garde. A tak dla jeszcze... A to zaraz. Rozpoczniemy Q2. Tak nawiasem. Powiem wam, jaki temat będzie dziś, bo będzie nie dziś, ale jutro omówiony. Temat związany z oszczędzaniem opon w Formule 1 2013. Jeden z widzów prosił mnie właśnie, aby opowiedzieć co i jak, ponieważ ma problemy. Oczywiście podczas wyścigu powiem wam takie najważniejsze podstawy, w sensie co zrobić, aby te opony zadbać lepiej. Ale wracając do kwalifikacji, widzicie, że trochę słońce zaszło, tak? W Formule 2012 chyba tego nie było, że w kwalifikacjach to słońce zachodziło. No nie jestem pewien, ale chyba nie zachodziło w kwalifikacjach. Więc powinno tutaj kolejny plusik. A kolejna zmiana to już patch wyszedł, bo w pierwszej wersji tego toru niebo było tak pomarańczowe, tak bajeczne pomarańczowe, wyglądało przepięknie, ale wyglądało to po prostu nie wyglądało normalnie. Te niebo zostało zmienione w pierwszych aktualizacjach, no i tutaj widzimy już trochę lepiej to wygląda. A ten zachód słońca przepięknie wyglądał wtedy. No może trochę teraz przesadzili, ale wtedy to wyglądało przebajecznie. No trochę przesadzone, ale wyglądało to przepięknie. Jak możecie zobaczyć sobie, chociaż nie zobaczycie chyba, bo chyba mało osób nagrywało wyścig w pierwszych fazach zakupienia gry, stuprocentowe. A patch chyba wyszedł w tygodniu i zaraz ten niebo było poprawione, więc szkoda, no szkoda. A mamy teraz bardzo dobry czas w pierwszym sektorze. W drugim, sorry, w drugim. W pierwszym sektorze. Więc jedziemy bardzo, bardzo dobrze, szybko. Ale przed nami jest jakiś kierowca, mam nadzieję, że nas nie przyblokuje. Teraz wjeżdżamy pod tunel.
Oj, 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 tutaj Fernando Alonso, no i przyblokowani zostaliśmy. Dziękujemy, chłopaki. Ricciardo nas nie przepuści. O, nieźle, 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 nieźle. No, była szansa na zakwalifikowanie się do Q3. I teraz mamy w dupie. Dosyć, że mamy zdupione okrążenie, to jeszcze przed nami Ricciardo jedzie.
W ostatnim okrążeniu przesunąłeś się na 12. miejsce.
Trzeba się go jak najszybciej pozbyć. Oj, trafiliśmy na nasze przekleństwo w tych kwalifikacjach. No teraz by trzeba było go tu wyprzedzić, bo on tu będzie tak wcześnie hamował. No, jest. Ale może być strata. Jest rekord, jest szybciej od Gutierreza w pierwszym sektorze.
Jesteśmy obecnie w strefie spadkowej. Musisz dostać się do pierwszej dziesiątki albo nie załapiemy się do zawodów pokazowych.
Szykana, dość trudna szykana. Szczególnie te tarki. Podbija. Najlepiej te tarki tutaj przejechać delikatnie. Da się te tarki przejechać bardzo agresywnie, jednakże możecie naprawdę dużo stracić. Opony na tym też stracą. Właśnie to też jest ważne. Jest naprawdę poświęcić tę szykanę, zwolnić, przejechać ją spokojnie, a mieć pewność, że przejechaliśmy ją idealnie i dobrze. No i niestety, ale już w drugim sektorze dupa 30 straty. Kolejny maruder jedzie przed nami, jakiś Mercedes. No ludzie, co wy tu robicie, że wy tak wypadłocie?
Minut do końca sesji zostało 5 minut.
No i Lewis Hamilton znów przyblokowuje. Mamy czas, to przedstawiam teraz to okrążenie. Jesteśmy teraz na prostej startowej. No, prosta nie jest zbyt długa.
Masz małą stratę we wszystkich sektorach.
Od pierwszego miejsca do pierwszego zakrętu nie jest zbyt duża odległość, więc pole position jest łatwo obronić. Pierwszy zakręt taki 90-stopniowy, teraz wjeżdżamy taką szybką partię zakrętów, lewy, prawy, lewy i Toro Rosso. Nie, Webber. No nie, po prostu mamy pecha w tym okrążeniu, na tych kwalifikacjach. Makabra, makabra, co się dzieje w kwalifikacjach. Trzy pomiarówki i trzy kiepskie... Nie. W tym momencie jesteśmy na prostej na tej długiej prostej startowej, gdzie będziemy mogli używać systemu DRS. Bardzo dobre miejsce do wyprzedzania. 318 km na godzinę, maksymalna prędkość. Szykana lewy, prawy i kolejna prosta. Taka łukowata, ale prosta. I na tej prostej również możemy używać systemu DRS. I ona również, ta prosta również nas prowadzi do takiej szykany. Takiej lewej, prawej, lewej. Takiej potrójnej szykany. Też dość trudnej.
Makabra, te czasy są makabryczne. I teraz zjeżdżamy do takiej, tak jak mówiłem, krętej sekcji, 90 krętej, źle powiedziane krętej. Zakręty 90-stopniowe, to zakręty typu stop and go, czyli zatrzymujemy się, rozpędzamy się, zatrzymujemy się, rozpędzamy się. To właśnie, na tym właśnie polegają zakręty stop and go. Tutaj mamy ten przepiękny hotel Jas, uślizg, nie, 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 to już jest... Powinienem zjechać wcześniej i zmienić jeszcze raz na opony, ale opon nie było. <laughs> To też jest to.
Pozostały 3 minuty.
Co by mi dało wyjazd na oponach miękkich teraz, skoro by potem na wyścigu miałem problemy z oponami. Więc, no cóż, znów pozycja 12 po raz kolejny z rzędu. Jednakże nie martwcie się, ja w wyścigu łatwo nie dam się. Ja ten tor kocham, płynę, ja tu będę odrabiał do naszych rywali, szczególnie do tych początkujących.
Masz małą stratę we wszystkich
Jenson Button, więc pierwsza piątka w zasięgu. Odpada Perez, Król Elfów, Di Resta, Gutierrez.
Liczyliśmy na lepszą lokatę niż 12.
Sebastian Vettel pole position.
pole startowe. Musimy jutro podkręcić tempo, żeby zająć punktowaną pozycję.
Kimi Raikkonen ósmy, to też trochę mnie martwi. Ale z Kimi Raikkonen na razie tak wygrywamy. Więc zbugowany box nas wita. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć. Komentował dla was te kwalifikacje Król Elfów.